W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wstąpiłem do y, Technicznej Oficerskiej Szkoły Wojsk Lotniczych w Oleśnicy, Śląskiej się to, to wtedy dodało, to jest koło Wrocławia, którą skończyłem w sześćdziesiątym siódmym roku. No i po promocji przyszedłem do Piły, do szóstego pułku. I tu były właśnie limy szóste, a jako szkoleniowe były właśnie S B Lim dwa, tak to się nazywało. Samoloty, piloci chwalili, a do obsługi technicznej no były takie, jakie były. Proste, trochę pracy wymagały, bo też one miały też i swoje lata. Wiadomo, że im starszy, to tym więcej trzeba było przy nich robić. A tak ogólnie wdzięczny samolocik. Piloci chwalili te limy drugie, były bardzo zwrotne. Były tam swego czasu w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych taki zespół akrobacyjny w wojsku, zespół Kaukusa, to oni latali właśnie na limach drugich w tym zespole. Tak jak była ta dziewiątka Iskier, to oni latali na limach drugich. U nas też próbowali zrobić na limach szóstych zespół akrobacyjny, no ale to się skończyło tragicznie. Trzech pilotów tam pod Kotulinem zginęło. Każda eskadra miała dwie szparki. Było dwanaście bojowych i dwie szparki do
Czyli u nas były trzy eskadry samolotów.
trzydzieści sześć bojowych i sześć szparek, to razem czterdzieści dwa. Eskadry lotne stały na powietrzu. Eskadra była tam przy, po dwóch stronach, jeden klucz stał z jednej strony hangaru, drugi klucz z tamtej strony hangaru. I jedna eskadra stała tu na końcówce pasa trzysta pięć, tam jak są te bunkry. I trzecia eskadra stała tam, co teraz jest nauka jazdy, tam przy, z tamtej strony.
Czyli, a tutaj, panie Tadeuszu, gdzie widzimy takie obwałowania po limach,
A tu właśnie chcę, chcę to powiedzieć, bo do czasów wojen arabsko-izraelskich to były samoloty stały na, na pra-, równej w prawo. No i co, załóżmy, przylatywał ktoś, jedną serię załatwiał wszystkie samoloty. I po tamtych wojnach budowało się, znaczy robiło się te takie nas-, nasypy. I tu było tak, te, tak zwane rozśrodkowanie samolotów i, i stały w tych nasze, tak, nasze samoloty stały tam, bo inaczej nie można było, ale
w stojankach. A ostatnio jak zwiedzaliśmy te wały, tam są takie wnęki ceglane. Co wy tam trzymaliście w tych wałach?
to sprzęt, był sprzęt mechani-, technika samolotu. Tam była skrzynia z narzędziami, tam jak załóżmy wyciągał, szedł samolot na loty, to tam pokrowce były chowane.
Słyszałam, że naciągaliście tam e, siatki maskujące.
A ćwiczenia, to, ale to tam było.
Jak... Ale na co dzień?
Na pokaz. A nie, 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 nie.
Mhm. A standardowe jakieś takie grubsze remonty to w tym hangarze, który widzimy teraz.
A to no, blaszanym. Tak, bo P W R pięć to miał tam, co teraz jest Goliat.
Mhm.
Tam oni też robili, dla, bo oni robili dla y, obsługi samolotów dy, dla całej dywizji.
Mhm.
Takie poważniejsze.
A, a myśmy tu robili w eskadrze technicznej też pewne obsługi, włącznie z wymianą silników, nie?
Jak się takie rzeczy wykonywało zimą, jak było zimno, mróz.
A normalnie. O, ja, ja zapłaciłem za to nerkami. Tam myśmy stali, zima, a nie było tych, tych, tych tak zwanych szuszu. One dobrze izolowały ciepło. To, a trzeba było wymienić tam, to na limie szóstym, dźwigni od y, dyszy do palacza. No to się człowiek położył na śnieg. No i później za to zapłacił. Ma to zima. Nie było, że boli.
No tak, sprzęt musiał być gotowy
Musiał być gotowy i, i, i był gotowy.
do każdej akcji.
Było nieraz tak, że broń Boże, było klucz wziąć gołą, gołą rękę, bo skóra, na skórek odchodził.
A czy jest pan dumny z tego, że miał pan okazję uczestniczyć w tych y, pięknych latach polskiego lotnictwa tamtych czasów?
Jak nie? <laughs> Jak nie?
Czyli nie była to tylko dla pana praca?
Nie dla mnie, w ogóle dla mnie praca na lotnisku, czy, czy w wojsku, czy później w klubie, to była zabawa. Człowiek zapłacił trochę.
Zdrowiem.
Pompką, no bo to...
A dlaczego pan po tak ciężkiej w sumie pracy w wojsku jeszcze sobie pomyślał, a może coś pomogę w aeroklubie?
A tak wyszło, bo no mówię, mnie praca w lotnictwie bawiła i, i do tej pory. Jak coś tam leci, nie tam pasażer, tylko jak słyszę, że to jest odrzutowy samolot mhm. wojskowy, to od razu głowa idzie do góry.
A teraz, jeżeli mogę zapytać, to bo nadal pan jest tutaj, że tak powiem, czynnym konsultantem aeroklubu.
<laughs>
Uczestniczy pan w tych wszystkich wydarzeniach. Ile pan ma lat?
siedemdziesiąt dziewięć.